Witajcie drodzy widzowie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny tutaj właśnie nad kanale. Dzisiaj, jak widzicie, trochę po holendersku, trochę nie. A dlaczego? Jak wiedzie intro, później po tym intrze wytłumaczę dokładnie wszystko co i jak. Ok, moi drodzy, na początku od razu tłumaczę, dlaczego tak pół na pół, bo my Polacy tutaj żyjący właśnie w Holandii, yy, wspólnie razem z innymi ludźmi w Polsce, dwudziestego pierwszego października o godzinie dziewiętnastej organizujemy taką imprezę charytatywną specjalnie dla yy, Majki Krzaczek oraz Julki Sypuły. Yy, w tym szczytnym celu organizowana będzie taka yy, impreza pół hip-hopowa, pół, yy, dajmy na to taka klubowa, yy, disco polowa. Zbijomy Pacia siedem. Tak, moi drodzy, w Bytomiu yy, o godzinie dziewiętnastej w klubie Pin-Up yy, będzie właśnie organizowana taka fajna yy, impreza. Od godziny dziewiętnastej do dwudziestej trzeciej będzie gruby, naprawdę potężny hip-hop. Yy, od godziny dwudziestej trzeciej do dwunastej zaszczyci nas grupa Letni Chamski Podryw, więc naprawdę może być yy, fajny, miły, spędzony czas. Oraz po godzinie tam dwunastej zagra D J Kamil oraz D J Adu. Tutaj macie plakat, jak to wygląda właśnie w Polsce, a od nas z Holandii pokazuje Wam się plakacik tutaj. Oczywiście ten plakat z Holandii oraz taką obróbkę graficzną co do reklamy stworzyłem właśnie ja, Tadeusz Tedson, oczywiście jako moja firma Solid Creation Foto Wideo. Jestem z tego bardzo dumny, że mogę po prostu uczestniczyć w tym wydarzeniu i oczywiście osoby yy, z Was, moi drodzy widzowie, jeżeli to oglądacie, a mieszkacie w Polsce, jesteście lub nie mieszkacie w Polsce, ale moglibyście dojechać, to jak najbardziej zachęcam Was do przyjazdu właśnie do Bytomia dwudziestego pierwszego października. Yy, będzie naprawdę, po raz kolejny powtarzam, bardzo fajnie. I na koniec po prostu jaką stworzyłem takie promo wideo z fragmentów teledysków yy, właśnie od Grossa oraz też Azeta. Zobaczycie sobie już teraz za chwileczkę, jak przestanę do Was mówić. No i później oczywiście standardowo końcóweczka i widzimy się już w kolejnym filmie w sobotę.
G R O S I K i wąski z wydobycia. Ten bajzel na scenie, trzeba gibko skludzić. Zbijomy pacia, bo to nie czas, by marudzić. Trzeba fedrować, co by energia budzić. Śląski obyczaj, kultura wydobycia. Kultura wy, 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 wydobycia. Wydobycia.
Zapraszam Was po raz kolejny jeszcze raz dwudziestego pierwszego października o godzinie dziewiętnastej do Bytomia, do klubu Pin-Up. A ja teraz już się z Wami żegnam. Yy, I drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, tu nad moim palcem jest napis subskrybuj, tam na dole go kliknij. Będzie mi bardzo miło, będziesz razem wspólnie tutaj z nami yy, tworzył tą społeczność. Tutaj się pokazuje też dzwoneczek. Jak go klikniesz, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Yy, daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!